Dzień dobry, witamy w naszym festiwalowym studiu. Dzisiaj kolejny klasyk, budka lęgowa. Taką budkę warto zawiesić w ogrodzie, by przez cały rok obserwować życie ptaków. Biorąc pod uwagę anomalia pogodowe, takie budki w zasadzie można instalować w lutym, a nawet wcześniej. Zapraszam moich kolegów Darka i Pawła do tego, by pokazali, w jaki sposób z elementów przygotować budkę lęgową dla ptaków.
Dzień dobry.
Dobry.
Do zmontowania budki lęgowej potrzebne są nam następujące elementy. Ścianka tylna, dwie ścianki boczne, dno, front budki wraz z kołkiem oraz daszek składający się z dwóch elementów. Do zmontowania potrzebne będą nam również wkręty, wkrętarka lub wkrętak ręczny, którym doskonale sobie poradzimy z tego względu, że nasze elementy są już wcześniej przygotowane, powiercone. Zaczynamy montaż od zmontowania ścianek bocznych z dnem. Pierwsza ścianka przykręcona. Przykręcamy drugą ściankę. Nasze ścianki wraz z dnem są gotowe. Przykręcamy teraz ścianę tylną. Jeszcze jeden wkręt. Ścianka tylna przykręcona. Przykręcamy teraz nasz przód budki.
Jeszcze jeden. Konstrukcja budki dla ptaków jest gotowa. Montujemy teraz daszek. Daszek zmontowany. Nakładamy na budkę i zajmujemy się dokręceniem go do konstrukcji. Jedna strona gotowa. Dokręcamy drugą stronę. Karmnik mamy skręcony. Dodatkowo wbijamy kołek, który ułatwi dojście ptakom, wejście ptakom do budki. I w ten sposób mamy budkę gotową. Przed zamontowaniem budki w ogrodzie należy ją zaimpregnować dwa lub trzy razy, żeby nam posłużył przez długie lata. Elementy naszej budki wraz z instrukcją montażu lub, lub gotowym, gotową budką znajdują się na naszej stronie internetowej. Życzymy miłego montażu.